Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym programie Co warto czytać, a tym razem po raz kolejny będę polecał książkę Jana Adama II Liechtensteina Państwo w trzecim tysiącleciu. Naprawdę warto tą książkę przeczytać, bo jest po prostu nietypowa. Zaraz krótko wprowadzę Państwa w temat, a potem przeczytam bardzo według mnie ciekawy fragment 13 rozdziału, strategie, za pomocą których można zmienić państwa o demokracji przedstawicielskiej w państwa, które będą przedsiębiorstwami usługowymi dla swoich obywateli, czyli tak jakby właśnie to marzenie, ten system polityczny, kiedy to państwo nie jest wyzyskiwaczem swoich własnych obywateli, ale wręcz właśnie świadczy usługi obywatelom i te usługi są kontrolowane, te usługi są sprawdzane, właśnie są wszystkie te mechanizmy podane. Także warto książkę przeczytać, ale oczywiście uwaga, jest to książka z roku 2012 i na przykład rozdział 13, którego pierwszą część przeczytam, który jest bardzo ciekawy, szczególnie właśnie ta pierwsza część, natomiast druga jest już taka sobie, bo jest, powiedziałbym, nie wytrzymała próby czasu. No i tyle, ale to chyba nie ma takich książek, które są bez zarzutu i bez żadnej wady. Proszę Państwa, który kraj jest najbogatszy na świecie? Na pierwszym miejscu w przypadku PKB per capita, czyli na głowę mieszkańca, znajdziemy Liechtenstein, gdzie wynosi on 139 100 dolarów na jedną osobę. Książę Hans Adam II, albo po polsku Jan Adam II, monarcha tego właśnie najbogatszego kraju na świecie, napisał książkę Państwo w trzecim tysiącleciu. Monarcha, imperator, jedynowładca, tyran? Nic z tych rzeczy. To, co oprócz bogactwa zaskakuje w Liechtensteinie, to system społeczno-polityczny tego kraju. Ustrój polityczny Liechtensteinu określa Konstytucja Liechtensteinu, ustanowiona w dniu 15 października 1921 roku, a więc ponad 100 lat temu. Według tej konstytucji Liechtenstein jest związkiem państwowym dwóch regionów, które obejmują 11 gmin, a jego system społeczno-polityczny jest konstytucyjną monarchią dziedziczną, demokratyczną i parlamentarną, w której, i teraz uwaga, podmiotem władzy są razem książę i naród. Książę i naród. A więc coś zupełnie nietypowego, coś jeszcze chyba lepszego niż demokracja bezpośrednia w Szwajcarii. Jeszcze jedną ciekawostką jest to, że każda z gmin wchodzących w skład Liechtensteinu ma prawo do secesji, czyli ma gwarantowane prawo do odłączenia się od państwa.
Może odłączyć się od państwa, proszę państwa. I ciekawostka, kolejna. Gorącym orędownikiem tego prawa do secesji był właśnie monarcha, autor polecanej książki, książę Hans Adam II. Co ciekawe, początkowe propozycje Hansa Adama dotyczące secesji nie ograniczały się jedynie do gmin. Pragnął on nadać prawo do secesji okręgom, a nawet jednostkom. Zatem Liechtenstein, choć ma monarchę, to monarcha ten nie jest już właścicielem państwa. Księstwo Liechtenstein nie jest już prywatną własnością księcia. Konstytucja Liechtensteinu zawiera liczne elementy demokracji bezpośredniej, a mieszkańcy mogą nawet przegłosować zniesienie monarchii. Tak więc to społeczeństwo posiada państwo, a nie monarcha. Dlaczego warto przeczytać książkę Państwo w trzecim tysiącleciu? Po pierwsze dlatego, że jest napisana przez praktyka, a nie teoretyka lub nauczyciela akademickiego. Każda wygłoszona lub zaimplementowana przez praktyka teza podlega od razu rzeczywistej weryfikacji. Teoretycy zaś różne rzeczy oplatają, a ich studenci za to uwielbiają. To książka, którą napisał ktoś, kto rządził, kto rządził naprawdę. Po drugie dlatego, że jest to książka wizjonerska. Jak powinno wyglądać państwo w trzecim tysiącleciu? To pytanie stawia sobie Hans Adam II, spoglądając na państwo z różnych punktów widzenia. Raz jako polityk, który wygrał referendum w bezpośredniej demokracji, dwa jako biznesmen, który jest zaangażowany na kilku kontynentach i za bycie monarchą nie pobiera wynagrodzenia. I trzy jako historyk, który studiował rozwój państwa, i cztery jako praktykujący katolik. Monarcha, który stworzył i popularyzuje tezę, że to nie obywatele mają być sługami państwa, lecz państwo ma służyć dobru swych obywateli. Po trzecie, warto przeczytać książkę Jana Adama II, dlatego że odwołuje się ona do historii i praktyki rządzenia. Szczegółowo omawia systemowe rozwiązania, jakie powinny stanowić podstawę państw przyszłości. A jednym z ważniejszych elementów tych rozwiązań jest system sprawdzania i korygowania działań osób publicznych, w tym osoby najważniejszej, czyli monarchy. Osoby rządzące krajem nie mają być populistyczno-medialnymi pajacami, lecz osobami działającymi dla dobra całego narodu. I po czwarte, dlatego, że przedstawia strategię odnowy państwa w duchu prawdziwej wolności.
Także to tyle, jeżeli chodzi o to, co taką moją zachętę, którą ja mam właśnie dla Państwa. Natomiast teraz przeczytam ten 13. początek, pierwszą część tego 13 rozdziału, który według mnie też jest bardzo, bardzo interesujący. Jest zatytułowany Strategie, za pomocą których może powstać państwo przyszłości. Zajmująca i intelektualnie wciągająca jest krytyka istniejących systemów oraz opracowywanie i rozwijanie lepszych. Aby urzeczywistnić lepsze systemy, potrzeba jakiejś strategii albo czasem wielu strategii, by przejść od gorszego systemu A do lepszego systemu B. Przy tym trzeba uwzględnić, że wielu ludzi, będąc więźniami istniejącego systemu, obawia się jego zmiany, ponieważ często ta zmiana połączona jest z nieprzewidywalnymi zagrożeniami dla nich. Jeśli pozwoliłem sobie dotąd na niekiedy krytyczne słowo o politykach, to czytelnik zapewne zauważy, że ci politycy w jeszcze większym wymiarze są więźniami politycznego systemu niż zwykli obywatele. Oni rośli wraz z tym systemem. Zrobili w nim polityczną karierę i gdy zwrócą się przeciw swojemu politycznemu systemowi, zostaną najzwyczajniej z niego wyrzuceni. Tylko w bardzo rzadkich przypadkach, najczęściej w kryzysach politycznych, politykowi albo grupie polityków udaje się zmienić coś zasadniczego. Wystawiając monarchę w małym księstwie Liechtenstein, byliśmy częścią politycznej oligarchii w Świętym Cesarstwie Rzymskim i pozostaliśmy potem w tej albo innej formie częścią oligarchicznej sieci w Europie. Aby urzeczywistnić państwo przyszłości, konieczne są przynajmniej dwie strategie. Pierwsza strategia byłaby przeznaczona dla istniejących demokratycznych państw prawa, w których lud przynajmniej pośrednio przez wybory parlamentu ma pewien wpływ na przyszłość swojego państwa. Druga strategia byłaby przeznaczona dla tych państw, w których lud ani przez wybory, ani przez referendum nie ma możliwości wpłynąć na przyszłość swojego państwa. Strategia w demokratycznych państwach jest teoretycznie prosta. Najpierw większość obywateli musi zostać przekonana o konieczności zasadniczej reformy państwa, po której wybrani politycy będą urzeczywistniać życzenia ludu. W praktyce nie jest to oczywiście takie proste. Zainteresowanie obywateli polityką jest w wielu przypadkach niewielkie, a gotowość polityków do spełniania życzeń ludu również pozostawia wiele do życzenia.
Dzisiejszy system pośredniej demokracji oferuje korzyści politycznej oligarchii, która wraz z zaproponowanymi tutaj ulepszeniami straciłaby je całkowicie lub częściowo. Podobnie jak w dawnym panowaniu arystokracji, polityczna oligarchia dba z reguły o to, żeby polityczny oligarcha także po stracie urzędu i władzy nie stracił wszystkich przywilejów. Wcześniej troszczyły się o to rodzinne sieci wewnątrz szlachty. Dzisiaj to zadanie przejęły sieci partii politycznych. Bez bezpośredniej demokracji i prawa samostanowienia na poziomie gmin, pośrednia demokracja pozostaje sterowną demokracją, w której oligarcha i oligarchia zarzuciła sobie teraz zamiast religijnego demokratyczny płaszczyk. Lud w wyborach decyduje jedynie, czy płaszczyk ma być czarny, czerwony, zielony czy też niebieski. Jeśli żadna partia po wyborach nie otrzyma absolutnej większości, partyjna oligarchia może znowu decydować o kombinacji koloru płaszczyka. To przychodzi tym łatwiej, im mniejsze są ideologiczne różnice pomiędzy partiami i im bardziej pragmatyczne są oligarchie partyjne. Jak za czasów starego władztwa szlachty, najważniejsze pozostaje zadanie, aby utrzymać władzę i przywileje wewnątrz oligarchii partyjnych. Kto studiował historię ludzkości, znajdzie przykłady, które pokazują, że lud nagle intensywnie zajmuje się politycznymi kwestiami i wprowadza zmianę systemu. Wówczas korzystnie byłoby, gdyby był już przygotowany i przedłożony nowy koncept państwa, wcześniej intensywnie przedyskutowany. Tą książką mam nadzieję dać do tego mały przyczynek, gdyby w jakimś państwie wystąpiła tego rodzaju niespodziewana sytuacja. Najpierw winno się skoncentrować dyskusję w kwestiach bezpośredniej demokracji. Kto odrzuca bezpośrednią demokrację, odrzuci także zaproponowany model państwa przyszłości, gdyż bez demokracji bezpośredniej nie będzie możliwe przekształcenie starego państwa w przedsiębiorstwo usługowe, które będzie służyło ludowi. Oprócz polityków również część ludności odrzuci bezpośrednią demokrację, często z przekonania, że większość ludu jest intelektualnie i moralnie niezdolna decydować o przyszłości państwa. Dlatego najlepiej pozostawić to oligarchii albo monarsze, czy to wybranemu, czy nie.
Takie przekonanie należy respektować, ale wtedy wszyscy głosujący przeciw bezpośredniej demokracji konsekwentnie musieliby odrzucić również pośrednią demokrację. Prostsze zatem jest zapewne podjąć taką decyzję rzeczową niż decyzję personalną o polityku, którego się prawie nie zna, i o programie partii, o którym nikt nie wie, czy będzie realizowany. Kto odmawia obywatelowi inteligencji do decydowania o podniesieniu podatków albo ich obniżeniu, tym bardziej nie będzie mógł obciążać obywatela pośrednią demokracją. Jako alternatywa pozostaje wtedy tylko oświeceniowy absolutyzm, w którym monarcha i oligarchowie decydują o dobru dla społeczeństwa. Budzi jednak wątpliwość, czy jest to na tyle wiarygodny program partii, aby w bezpośredniej demokracji wygrać wybory. Ci ludzie, którzy są przekonani do bezpośredniej demokracji w państwach z pośrednią demokracją, a są to w zasadzie prawie wszystkie demokratyczne państwa, z wyjątkiem Szwajcarii i Liechtensteinu, będą musieli najpierw spróbować przekonać polityków i partie, by zaangażowali się w zmianę konstytucji, która umożliwi ludowi bezpośrednią demokrację. Nie jest to proste. Sceptycyzm czołowych polityków wobec wzmocnienia bezpośredniej demokracji może być wielki, nawet w państwach z bezpośrednią demokracją, jak Szwajcaria i Liechtenstein. Jest to zrozumiałe, gdyż szczególnie w oligarchicznych systemach panowania bezpośrednia demokracja oznacza w pierwszym rzędzie ograniczenie władzy czołowych polityków. W przypadku, gdy opory w partiach są wielkie, zwolennicy bezpośredniej demokracji będą musieli przemyśleć założenie własnej partii. Jest to w większości państw trudne przedsięwzięcie, które wymaga czasu, pieniędzy i wiele cierpliwości. Realistycznie nie będzie można oczekiwać, że nowo założona partia będzie w niedalekiej przyszłości partią większościową. Nie jest to też konieczne. Decydujące jest, by udowodnić zasiedziałym partiom, że istnieje wielu wyborców, dla których większa demokracja jest sprawą ważną. W wielu demokracjach powstałe partie ochrony środowiska są na to dobrym przykładem. Kwestie środowiska dla zasiedziałych partii długo nie były żadnym tematem. Relatywnie małe udziały wyborców partii ochrony środowiska doprowadziły w zasiedziałych partiach do zmiany myślenia. Wpływ partii zajmujących się ochroną środowiska, nawet jeśli są one małe i niereprezentowane w rządzie, sięga daleko ponad podziałami partyjnymi. Obok pracy w partiach politycznych ważna jest praca z mediami. Bezpośrednia demokracja daje mediom możliwość podejmowania tematów politycznych, dyskutowania rozwiązań problemów i przeforsowywania referendów. Czytelnika może dziwić, dlaczego w tej książce nie wspomniano wcześniej o mediach, pomimo że w demokratycznym państwie prawa odgrywają one ważną rolę.
Państwo przyszłości nie powinno być aktywne w obszarze mediów, czy to przez państwowe, czy prywatne radio i telewizję, czy przez różne subwencje, które dają politykom możliwość wywierania wpływu na media. Państwo winno się ograniczyć do tego, by ustalić prawne warunki ramowe, wewnątrz których media będą aktywne. Do tego należy ochrona sfery prywatnej poszczególnego człowieka i prawo domagania się sprostowania fałszywej informacji, które jest do opublikowania w obrębie sensownego czasu i w uczciwym rozmiarze. Krytyka intelektualnego i moralnego poziomu wielu mediów jest na pewno zasadna, choć media są lustrzanym odbiciem naszego społeczeństwa. Media przekazują w istocie to, co publiczność chce czytać, słuchać albo oglądać. Sensacja, rozrywka, plotki, seks. Trzeba się będzie pogodzić z faktem, że większość mediów nie służy informacjom, lecz rozrywce. Niestety, przy tym zdarza się od czasu do czasu, że media nie wahają się podawać fałszywych informacji. Najczęściej istotne są tutaj powody polityczne albo gospodarcze. Kto stroni przed długotrwałym procesem, temu często trudno przyjdzie od mediów wyegzekwować sprostowanie. Jak doświadczyłem tego osobiście jako ofiara niektórych fałszywych doniesień. Ten smutny krajobraz stanu medialnego jest zresztą wciąż jeszcze lepszy niż świat mediów ściśle reglamentowanych przez państwo. Możliwe, że bezpośrednia demokracja i polityczna decentralizacja zwiększyłyby różnorodność mediów w politycznym zakresie. W każdym razie Szwajcaria i Liechtenstein posiadają porównywalnie większą różnorodność mediów niż państwa, które są znacząco większe, ale znają tylko pośrednią demokrację i polityczny centralizm. Kto śledził polityczny rozwój ostatnich dziesięcioleci w demokratycznych państwach, ten stwierdzi, że co prawda bezpośrednia demokracja wzrasta jeszcze nieśmiało, ale jednak stale. Obywatele chcą widocznie więcej demokracji i politycy nie mogą się całkowicie od tego trendu uchylić, nawet gdy często im się udaje możliwie ją ograniczyć przy konkretnej rozbudowie bezpośredniej demokracji. Wzmocnienie tego trendu w kierunku większej bezpośredniej demokracji będzie zadaniem wszystkich demokratów w ścisłej współpracy z politykami, partiami i mediami. Dopiero gdy ta bitwa zostanie zakończona sukcesem, prawdopodobnie sensowne będzie zrobienie następnego kroku, aby urzeczywistnić państwo przyszłości. W tej książce jest jedynie naszkicowany projekt takiego kraju.
Dla każdego państwa, które jest gotowe zrobić ten krok, będzie konieczne skompletowanie zespołu specjalistów z najróżniejszych dziedzin, który uwzględniając lokalne życzenia i tradycje, wypracuje odpowiedni projekt konstytucji. Państwa i ludy są różne. Co dobrze funkcjonuje w jednym państwie, w innym może funkcjonować gorzej. W jednym państwie obywatele życzą sobie monarchii dziedzicznej, tak jak w księstwie Liechtenstein, w sąsiedniej Szwajcarii, natomiast republiki. Gdy w roku 2000 na Uniwersytecie Princeton zakładałem Liechtenstein Institute on Self-Determination, LISD, wiązałem nadzieję, że instytut ten na dłuższą metę będzie do dyspozycji przy wypracowywaniu takich właśnie projektów. Instytut pod kierownictwem profesora doktora Wolfganga Danspeckgrubera dysponuje już dzisiaj międzynarodową siecią ekspertów, którzy pochodzą z różnych kontynentów i okręgów kulturowych i byliby zapewne bardzo pomocni w stworzeniu takiego projektu. Oprócz Konstytucji państwa trzeciego tysiąclecia muszą zostać wypracowane ustawy dla różnorodnych dziedzin prawa. Wiele zbiorów prawa, które się już sprawdziły w państwach, będzie można w dużej mierze przejąć niezmienione. Inne trzeba każdorazowo dopasować. Profesorowie, studenci i stworzona przez LISD międzynarodowa sieć ekspertów mają zamiar wypracowywać do tego projekty. Instytut jest gotowy przyjmować sugestie do projektów, które w tej książce zostały przedstawione, jak i do projektu konstytucji. Także proszę się właśnie kontaktować z tym instytutem. Proszę Państwa, to była właśnie pierwsza część 13 rozdziału z książki Jana Adama II Państwo w trzecim tysiącleciu, rozdziału, który był zatytułowany Strategie, za pomocą których może powstać państwo przyszłości. Oczywiście to taki zgrubny projekt. Teraz my, jako społeczeństwo, musimy wziąć sprawy w swoje ręce. I jak widać, pierwsza rzecz to jest przekonanie dziennikarzy. To jest właśnie przekonanie dziennikarzy głównego nurtu do tej formy rządzenia. Także wszystkich chętnych zapraszam do współpracy. Drzwi generatora referendów są szeroko otwarte. Tam bardzo ciężko, nie trzeba pracować, ale jeżeli ktoś ma taką ochotę, żebyśmy przyczyniali się do rozwoju naszego kraju, do budowania lepszego systemu społeczno-politycznego niż ten, z którym mamy obecnie do czynienia, który ulega degradacji, bo pamiętamy, że w latach 90. ubiegłego wieku, a więc 30 parę lat temu, Polacy nie chcieli już mieć socjalizmu, który już zdegradował cały kraj, nie było co jeść, nie było w co się ubrać. Pomimo że początki rozwoju socjalistycznej Polski były dosyć obiecujące, wtedy ludziom chciało się pracować, to potem ten system spowodował, że ludzie taki zapał do pracy stracili. Każdy system ulega degradacji i erozji. Trzeba to podtrzymywać wszystko, trzeba tego wszystkiego pilnować. I wydaje się, że właśnie propozycja Jana Adama II, ta jego koncepcja, która jest sztandarowo nazwana państwem w trzecim tysiącleciu, ma sens, trzyma się kupy i jest warta implementacji, do czego Państwa zachęcam gorąco. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tej audycji i zapraszam na kolejne.